Siemaneczko, siemaneczko. Już w najbliższą niedzielę rozpocznie się mecz Polska-Francja. Wróżą, że Francja ma siedemdziesiąt sześć procent wygrania, zremisować mogą szesnaście procent, a tylko, no niestety, ale tylko osiem procent, że Polska ma szansę wygrać z Francją. Koniecznie napisz w komentarzu, czy Polska wygra, czy przegra, czy zremisuje. E, tutaj z takich ciekawostek jest to, że Polska grała z Francją w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w mundialu dziesiątego lipca i Polska wygrała trzy dwa z Francją. Zobaczymy, jak tym razem będzie. Mam nadzieję, że jeżeli będzie karny, jeżeli będzie, oby nie był, Szczęsny da sobie znów radę i pięknie obroni karnego. A Lewandowski? No Lewandowski jest od tego też, żeby strzelał dla nas kibiców gole i poszli dalej. Także czekamy i oglądamy. Koniecznie napisz w komentarzu, co ty myślisz na temat meczu Polska-Francja w niedzielę. W niedzielę, tak, czwartego grudnia tysiąc dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wow, ale poleciałem.